Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj serdecznie zapraszam na kanie trochę inaczej. Będą to kanie w śmietanie bądź kanie w jogurcie. Trochę lżejsze od tego klasycznego przepisu, gdzie panierujemy je jak kotlety smażone w jajku i bułce tartej. Więc jeśli ta przesmaczna klasyka trochę Wam się znudziła, to myślę, że spojrzycie na ten przepis łaskawym okiem. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ja z przekonaniem polecam i podaję go jak zawsze na www.skutecznie.tv. Są bardzo proste. Zaczynamy! Mam tutaj 6 bardzo ładnych kani sów. Jak je rozpoznać, pokazuję w osobnym filmiku, w którym także daję taki podstawowy przepis na kanie panierowane w stylu kotlety schabowe. Przepyszne i gorąco zachęcam do obejrzenia tego filmiku. Dzisiaj jednak przyrządzę je inaczej. Pokażę na przykładzie jednej kani. W sposób bardzo prosty i równie smaczny jak ten klasyczny. Będę potrzebowała jeden kapelusz kani, czyli odcinam nóżkę. I teraz kapelusz bardzo delikatnie myję od zewnątrz, polewam zimną wodą, płuczę i otrząsam nadmiar wody, tak żeby woda nie dostała się pomiędzy blaszki, ale jednak żeby ta kania była dobrze umyta. I wrócę, kiedy będzie gotowa. Delikatnie ją osuszam, przekładam na talerz i z obydwu stron posypuję ją solą oraz czarnym pieprzem lub samą tylko solą. Ja biorę sól i pieprz. Grzyb jest jeszcze lekko wilgotny, więc przyprawy ładnie przylgną. I teraz tak przygotowaną kanię zamaczam teraz w gęstej, kwaśnej śmietanie lub jogurcie naturalnym. Ja biorę jogurt. Wezmę trochę więcej, bo za chwileczkę w ten sam sposób przygotuję pozostałe kapelusze. Delikatnie wcieram, wmasowuję tę śmietanę lub jogurt w grzyb, rozpłaszczam kapelusz i można to teraz tak zostawić na jakąś godzinę bądź 30 minut lub panierować od razu. A panierka jest bardzo prosta, bo będzie to po prostu sama mąka. Biorę kapelusz namoczony w śmietanie bądź jogurcie, delikatnie strząsam nadmiar śmietany bądź jogurtu i obtaczam z obu stron w mące. Ja podczas panierowania pomagam sobie dwoma widelcami, bo taki nasączony jogurtem czy śmietaną kapelusz jest bardzo delikatny, a zależy mi na tym, żeby go nie rozwalić. Strząsam jej nadmiar i tak opanierowaną kanię przekładam na przygotowany obok suchy talerz. Jest gotowa do smażenia. Rozgrzewam zatem patelnię z niewielką ilością masła. Ja daję taką solidną łyżeczkę i kiedy tylko masło stopi się i zacznie skwierczeć, uwaga, aby go nie przypalić, na takie gorące wykładam przygotowane kapelusze i smażę na nie za dużym ogniu po 2-3 minuty z każdej strony, a tak naprawdę do czasu, kiedy panierka ładnie się zrumieni i wtedy można podawać. I gotowe, podaję na gorąco prosto z patelni. Ja uwielbiam tak przyrządzone kanie z odrobiną gęstego sosu kremu balsamicznego, kupnego lub domowego i jest to naprawdę doskonała przystawka. Podaję z grzanką lub bez, jako samodzielną przystawkę i mimo swojej banalnej prostoty jest to naprawdę godne polecenia, elegancki przepis. Z pełnym przekonaniem polecam, mam nadzieję, że Wam się spodoba i życzę smacznego.